W 2010 roku świat znudził się już formatami, w których głównie nabijano się z uczestników i grano na jurorów. Wtedy właśnie powstał Voice, który był odpowiedzią zupełnie alternatywną na tego typu rozrywkę. Voice, w którym kompletnie coś innego się liczyło, mianowicie talent i głos uczestników.
If she's bad, you can see it. Can't do it well when I think you gonna leave me. And it's yours and it's mine, like the sun.
Voice zaczął się w Holandii. Tam powstał i narodził się format. Później była Polska i Stany Zjednoczone. Teraz w 60 krajach ludzie mogą oglądać ten format, no ale to my byliśmy pierwsi na podium, zaraz po Holandii, równolegle ze Stanami. To jest świetne. Gdziekolwiek na świecie jestem i rozmawiam o The Voice, każdy wie, o co chodzi. Voice na świecie ma zawsze bardzo silny skład trenerski. W Stanach to są Christina Aguilera, Pharrell Williams, Adam Levine z Maroon 5, Shakira, Tom Jones i will.i.am są w Wielkiej Brytanii, tam też była Kylie Minogue. No, krótko mówiąc, artyści super utytułowani, którzy znają się na show biznesie, nie tylko dobrze śpiewają, ale potrafią też istnieć tam od lat i skutecznie. I to jest ważne, że oni mają mnóstwo doświadczeń, którymi się mogą dzielić.